13 września 2023 roku, kolejne wystąpienie przewodniczącej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen, State of the Union Speech, a więc wielkie wydarzenie, coroczne podsumowanie tego, w jakim stanie jest Unia Europejska. Rekord banałów, ogólników i zero konkretów. Jednak usłyszeliśmy o tym, jak ważna jest przyroda i jak bardzo należy dbać o ptaki migrujące. Usłyszeliśmy także o potrzebie migracji, o tym, że potrzebujemy wykształconych migrantów. Rozumiem, że nadal pani przewodnicząca mówi o inżynierach i lekarzach. Od wielu lat niczego się nie nauczyli. Co więcej, mówi to w czasie, kiedy dokładnie wczoraj Niemcy domagają się ograniczenia ruchu w strefie Schengen ze względu na nielegalną imigrację. W tym samym czasie, kiedy Francja zamyka granicę, także wczoraj, z Włochami ze względu na to, że 4000 nielegalnych migrantów dziennie przybyła na Lampedusę i w tym samym czasie, kiedy poziom migracji jest najwyższy w historii. Słyszymy, potrzebujemy więcej migracji, oczywiście wykształconej. A więc to były konkrety, banały i naprawdę bardzo smutny obrazek tego, co dzieje się w Unii Europejskiej. Nie usłyszeliśmy ani słowa o wielkim korupcyjnym skandalu tutaj w Parlamencie Europejskim. Nie usłyszeliśmy nawet słowa o skandalu korupcyjnym w EPP u Webera. Mówię o jego prawej ręce. Cały czas skandal ma miejsce, śledztwo się toczy. Nie usłyszeliśmy o najważniejszych rzeczach. Nie usłyszeliśmy o tym, jak Unia Europejska chce wspierać Ukrainę w walce z Rosją, jak chce wygrać z Putinem. Tego także nie usłyszeliśmy. Nie usłyszeliśmy, jak chce walczyć z bezrobociem. Słyszeliśmy o ogólniki, jak to poważnym problemem jest bezrobocie. A może powinniście zadzwonić do prezesa Kaczyńskiego lub premiera Morawieckiego i zapytać, jak to się robi. Jak robi się, że Polska ma najniższe bezrobocie w Unii Europejskiej, najwyższe PKB, jeden z najniższych długów publicznych oraz inne wyniki, których możecie się od nas uczyć. Bądźcie jak Polska. A teraz jeszcze bonus. Tutaj w Parlamencie Europejskim w tym samym czasie, kiedy mamy State of the Union Speech, jest Kołodziejczak. Naparza sobie w węża na galerii, tam gdzie wycieczki przyglądają się obradom parlamentu. Także został przyjęty przez przewodniczącego Komisji Rolnictwa w barku dla wycieczek. Robi wielkie rzeczy. Jesteś zwycięzcą.